Hejka, witam się z wami w dzisiejszym filmie. Idziemy na jagody, jesteśmy w lesie i szukamy jagódek. Zapraszam was do oglądania dzisiejszego vloga. Zobaczcie, mam jedną jagódkę. Jak do tej pory przyszliśmy spory kawałek, ale wszystkie krzaki albo suche, albo już zebrane. Na razie jedna jagódka.
Patrz tu.
Zbieramy jagódki.
Tu zbieraj.
Adaś też się włączył. Już nazbieraliśmy z jednej tyle.
Mm. Zobacz. Zobacz tu.
No, nazbieramy z pół pudełeczka i, i starczy.
Weź. Zobacz. No weź sobie.
Zbieramy tylko dla siebie, a nie żeby, nie żeby sprzedać czy coś.
Nagraj go, jak bierze. I do buźki. Mniam.
Dobre?
Mm. No i zbieraj tu z krzaka.
Zanim, zanim dojdziemy do domu, to Adaś wszystkie zje. <laughs>
Nie podbieraj z pudełka. Z krzaka bierz.
Adi jeszcze tam zbiera, a my wyszliśmy już na drogę.
I zaraz wracamy. Zobaczcie, jakie mamy łapy brudne. A Adaś chodził i jadł od razu. Też ma łapki brudne. Pokaż, jakie masz łapki brudne. Brudne? A buźkę pokaż, jaką masz. <gasps> Ale buźko brudna. No ja też mam, zobacz. <gasps> Ale brudne. I co teraz? Trzeba umyć. B. Nie bierz do buźki. B. Adi zbiera, będziemy się powoli też już zbierać, bo Adaś musi już mieć zmienionego pampka, a pampek jest w samochodzie.
Chodź. Adaś, chodź, idziemy. Chodź. No. Hops.
Brawo! Bij brawo!
Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się pan ma? Panie Robinson Crusoe. Jak się panu żyje w lesie? Jak w lesie się żyje? O! Już by placek był. Ej, panie, panie. Panie. Powoli. Panie Crusoe. Chodź pan na chwilę. Chodź pan na chwilę. Bo my tu na kanał a, y, Malinowej Andzi chcemy wywiad przeprowadzić z panem. Na, ka na kanał Malinowej Andzi. Jak się panu żyje w, w lesie? Jak sobie pan radzi? Czym się pan żywi? A gdzie pan sobie ciuchy pierze? A pan tak w takich najkach po tym, po lesie chodzi? Co?
Mama.
Co proszę?
Mom.
I napoje pan ma? Ja myślałem, że pan wodę ze strumyka pije. Halo, a gdzie pana, a gdzie pan w ogóle ma swoje, swój szałas jakiś czy coś? Proszę pana, zaprowadzi pan nas tam? Czy pan idzie do, do miasta na zakupy? Już nie?
Już był.
Adaś! Aduś! Chciałabym Wam jeszcze pokazać, co ostatnio kupiliśmy w ostatnim czasie. Także zacznę od laptopa. Kupiliśmy laptopa. To jest laptop H P. I czy tu jest jego nazwa? No w każdym bądź bądź razie yy, H P Pavilion. Specjalnie kupiony do właśnie montowania y, filmów, bo tamten mój wcześniejszy był za słaby. W Sinsayu, jak, jak wiecie, teraz są promocje. Zacznijmy od y, pierwszej rzeczy. <coughs> Przepraszam Was, ale i tak jak już y, Wam y, powiem, no to jestem chora i niestety jest tragedia. Są to body i dałam za nie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc pięć złotych w Sinsayu. Następną rzeczą, ona mi się najbardziej spodobała, też jest, to jest też z Sinsaya, taka bluzeczka. Tutaj ma gumkę na, na dole i ona jest taka w miarę krótka i ma właśnie takie związywane ramionczka, że możemy sobie je zawiązać na kokardkę. I jej cena to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także też naprawdę bardzo super. I tutaj następna taka krótka bluzeczka. Ja ostatnio lubię te bluzki z Sinsaya krótkie. Bardzo fajnie mi się sprawdzają do jeansów z wysokim stanem, a ja w takich chodzę. I też kosztowała cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, także naprawdę super. I na Sinsaya to by było wszystko. W Teliweli też są promocje, ale kupiłam tam tylko jedną rzecz. Też bardzo fajną, bo są to body. Takie zielone. Teraz ten kolor jest modny. No, tu mają takie wycięcie. I początkowo one kosztowały pięćdziesiąt złotych, a ja kupiłam je za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę super promocja. I z takich rzeczy do domu to kupiłam klamkę do okna z kluczem, ponieważ w domu mamy okno koło łóżka, więc spokojnie Adaś z łóżka przechodzi sobie na parapet na, na okno i po prostu boję się, że wyczai, jak się otwiera okno i, i wypadnie. Także taka klamka z kluczem. Kosztowała ona chyba trzydzieści dwa złote, coś takiego w Leroy Merlin ją zakupiliśmy.
W Leroy Merlin także kupiliśmy, to jest do, do drzwi, do, żeby mieć na klucz zamykane, bo ostatnio kupiliśmy po prostu drzwi, trzy pary drzwi do dwóch pokoi i do łazienki, takie same. I do tego zakupiliśmy klamki. Taka srebrno-czarna klamka to jest na połysk, więc mamy szare drzwi, więc naprawdę bardzo super. Będzie to pasowało. Postaram się jeszcze pokazać właśnie, jak mam, jakie zakupiliśmy te drzwi. Aha, ta klamka kosztowała pięćdziesiąt złotych jedna, a te wszystkie bajery do, do klucza, do drzwi kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak wyglądają te nasze drzwi. One są szare, można je dostać w Leroy Merlin. I tu już jest zamontowana ta klamka, którą Wam pokazywałam wcześniej. No i tu jest właśnie miejsce na klucz. A z racji tego, że są to drzwi łazienkowe, no to mają jakby mniej tych szybek, a w drzwiach pokojowych są przez całe drzwi. O, to są te drzwi pokojowe. I właśnie tak jak Wam mówiłam, one mają szybki przez całość. Jeszcze są zapakowane, nie założone. A w ogóle to powiem Wam jeszcze ich nazwę. Jakby ktoś by był zainteresowany, to jest Etna Dąb Arctic. Trzy lata gwarancji. Hejka, przyszliśmy sobie złowić rybę. Przepraszam Was za mój głos, ale jestem niestety chora. Jesteśmy złowić sobie rybkę, pstrąga i zjemy sobie go później. A teraz Wam pokażę, jak to tutaj wszystko wygląda.
Przytrzymaj kamerę. Dobre? Adaś. Jak? Będziemy już wracać do domu. Ja coraz gorzej się czuję, także y, masakrycznie mnie rozkłada. Więc tym akcentem będę kończyła już tego vloga. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału.